Mamy teraz zdecydowanie za dużo różnych możliwości i branży, żeby to wszystko jakoś ogarnąć, przez co się bardzo łatwo przebodźcowujemy i wpadamy w taką pętlę powtarzania sobie: nie wiem, co chcę robić w życiu, nie wiem, czy chcę studiować, czy chcę pracować, jeżeli pracować, to gdzie, a jeżeli studiować, to też gdzie i co i tak dalej. I to jest normalne, że czujesz paraliż przed wyborem tak ważnej części życia, jaką jest kariera, ale mam dobre wieści. Stworzyłem dla Ciebie siedmioetapowy, banalny algorytm, który obiecuje sprawi, że wybór kariery będzie dla Ciebie tak prosty, jak wybór sosu do kebaba. A oto on. Cześć, mam na imię Michał i to jest mój ósmy w życiu filmik na YouTubie. Staram się tworzyć treści, które są z jednej strony pożyteczne, a z drugiej strony przyjemne do obejrzenia, czy to siedząc sobie w autobusie, czy siorbiąc kawusie. I sorki za moje oko, ale byłem na nartach i wywaliłem się na twarz. Myślałem na początku, żeby nagrywać w takiej opasce i zrobiłem sobie nawet hak do kompletu, ale to chyba trochę za dużo. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to bardzo, bardzo zachęcam, bo tworzę treści takie jak ta co tydzień. A tymczasem przejdźmy do tematu. Od razu uprzedzam, że przyda Ci się jakiś zeszyt i długopis. Tak więc oto siedem prostych kroków, dzięki którym znajdziesz swoją ścieżkę kariery. Krok pierwszy. Być może myślisz, że powinniśmy zacząć od tego, co lubisz robić, ale nie. Zacznijmy troszeczkę odwrotnie, bo od tego, w czym jesteś dobry czy dobra i robimy to celowo. Bo twoje zainteresowanie danym tematem wcale nie musi oznaczać, że będziesz w nim najlepszy. Dlatego nie zawsze twoje hobby powinno być twoją pracą, zwłaszcza że gdy do hobby wchodzi aspekt finansowy, to bardzo łatwo zepsuć sobie frajdę z jego robienia, dlatego że musimy wtedy przeliczać każdą godzinę na pieniądze. Tak więc wypisz sobie na kartce, w czym jesteś dobry czy dobra. Stworzyłem taki specjalny szablon, który możesz sobie za darmo pobrać w opisie filmu, wydrukować i z nim pracować. To może być cokolwiek, w czym jesteś dobry. Czy to jakieś umiejętności twarde, jak analizy w Excelu, czy umiejętności miękkie, jak umiejętności perswazji, czy w ogóle jakiś zestaw umiejętności, jak na przykład robienie kampanii reklamowych w mediach społecznościowych. Jeśli ciężko jest Ci obiektywnie określić, w czym jesteś dobry, to pomyśl, w czym według innych jesteś dobry. Co najczęściej słyszysz, w jakich obszarach ludzie proszą Cię o pomoc, czy o nauczenie ich czegoś. Krok drugi. Dopiero teraz, kiedy mamy już wylistowane, w czym jesteś dobry czy dobra, przefiltrujmy to przez to, co rzeczywiście lubisz robić. Wypisz sobie, jakie są Twoje zainteresowania i pasje, co lubisz robić w weekendy czy w wolnym czasie. Co sprawia, że gdy wstajesz rano i jest na dworze zimno, ciemno i tak ponuro, to mimo wszystko chce Ci się działać. I ostatnie kluczowe pytanie, co mógłbyś czy mogłabyś robić przez cały swój dzień, a może nawet życie, gdyby aspekt finansowy w ogóle nie istniał. I oczywiście pieniądze są ważne i o nich również będziemy mówić, ale nie są najważniejsze. Bo człowiek średnio pracuje przez około jedną trzecią całego swojego życia. A praca, która daje Ci przyjemność, będzie powodowała większą satysfakcję i sprawi, że będziesz chciał jeszcze więcej pracować, przez co po prostu osiągniesz jeszcze większy sukces. Ekonomiści z University of Warwick postanowili właśnie sprawdzić to, czy szczęśliwi ludzie pracują ciężej, I odkryli, że szczęście sprawia, że jesteśmy o około dwanaście procent bardziej produktywni. Zresztą, jak powiedziała doktor Anna Zalewska, uprawianie zawodu, który nie pasuje do naszego wewnętrznego profilu, organizm może odbierać jako stały stres i codzienny dyskomfort. Krok trzeci. Teraz jak mamy już wylistowane to, w czym jesteś dobry czy dobra, jak i to, co lubisz robić, to teraz musimy te dwie grupy jakoś tak połączyć. Dlatego spójrz na listę rzeczy, w których jesteś dobry i podkreśl te, które sprawiają Ci przyjemność. Tutaj możesz właśnie bazować na liście rzeczy, które sprawiają Ci przyjemność. I to tyle z kroku trzeciego. Myślę, że nie ma co się za bardzo rozgadywać. Teraz krok czwarty. Wykonaj sobie te trzy w stu procentach darmowe testy. Po pierwsze test sixteen Personalities, po drugie test Hartmana, a po trzecie test Hollanda. A jak chcesz wybulić sobie parę stówek, to możesz jeszcze zrobić test Gallupa. Na podstawie tych testów możesz określić, czy wolisz pracę bardziej indywidualną, czy grupową, czy lepiej odnajdujesz się w wymyślaniu projektów, a może bardziej w ich realizowaniu. Możesz właściwie wziąć pod lupę tak naprawdę każdą sytuację z Twojego życia, czy to wymyślenie jakiegoś projektu w szkole, czy organizacja wyjazdu ze znajomymi, czy na przykład pomoc młodszemu bratu w pracy domowej. Spróbuj przypomnieć sobie, jak się czułeś w tych sytuacjach. Jeśli jesteś osobą bardziej ugodową, to naprawdę uwierz mi, że nie chcesz pracować w środowisku i w branży, gdzie liczy się konkurencja między sobą, ale bardziej w branży, gdzie liczy się współpraca i tworzenie czegoś razem. Z kolei jeżeli jesteś osobą bardziej neurotyczną, to lepiej będzie dla Twojego zdrowia psychicznego, jak wybierzesz sobie branżę, gdzie nie będziesz musiał działać pod wpływem stresu i nacisku. Ale możesz też być osobą, która właśnie potrzebuje tego stresu i napięcia. Ja tak mam. Być może bez stresu czujesz się znużony i nie masz siły do działania, a właśnie taki wyrzut noradrenaliny sprawia, że masz chęć i energię. Wiem, że może to zabrzmieć trochę dziwnie, ale ja właśnie poniekąd przez to, że mam A D H D, często specjalnie poddaję się czynnikom stresowym. Czasami na przykład zostawiam sobie do zrobienia zadanie na kompletnie ostatnią chwilę, żeby mi się wydzieliła adrenalinka i żebym zrobił to zadanie w pół godziny, a nie w pół dnia. Prawda jest taka, że każdy z nas jest w pewnym obszarze debilem. I to mogą być najróżniejsze obszary. Matematyka, analityka, kreatywność, działanie pod presją czasu, zarządzanie ludźmi i tak dalej. I idea jest taka, żeby znaleźć taki zawód, gdzie twoja wada będzie niezauważalna, a z kolei najbardziej priorytetowa będzie ta cecha, która jest akurat u ciebie dobrze rozbudowana. Dlatego właśnie znajomość twojego profilu osobowości jest tak istotna. Bo powiedzmy sobie szczerze, nie chcesz być najgłupszym typem w grupie i w drugą stronę raczej też nie. Nie chcesz być też najmądrzejszym typem w grupie, bo to oznacza, że prawdopodobnie jesteś w złej grupie i powinieneś ją zmienić, bo z tej już po prostu nic dla siebie nie wyniesiesz. Być może sobie teraz myślisz, okej, a co jakbym właśnie skupił się na tych wadach i bym je tak wyekspił, bym naprawdę sprawił, że jestem w nich dobry i wtedy tak naprawdę byłbym świetny w każdych warunkach. Odpowiem Ci wynikami badań. Dwie grupy uczniów nauczano metod szybkiego czytania. Pierwsza grupa uczniów przed szkoleniem czytała z prędkością dziewięćdziesięciu słów na minutę Natomiast druga grupa z prędkością stu pięćdziesięciu słów na minutę. Pierwsza grupa po szkoleniu przyspieszyła do trzystu słów na minutę, natomiast druga grupa, która już wcześniej umiała czytać w dobrym tempie, rozwinęła prędkość swojego czytania do aż dwóch tysięcy dziewięciuset słów na minutę. To badanie było powtórzone na różne sposoby, ale zawsze był ten sam wynik i ta sama konkluzja. Ludzie są zdecydowanie bardziej produktywni, szczęśliwi i zmotywowani, jeżeli ich praca jest bezpośrednio powiązana z ich mocnymi stronami i naturalnymi talentami. Teraz powiem coś kontrowersyjnego. O ile testy osobowości są kluczowe przy wyborze kariery, o tyle absolutnie nie kieruj się inteligencją. Dlaczego? Dlatego, że inteligencja mierzona przez I Q mówi Ci generalnie o tym, jak szybko jesteś w stanie nauczyć się danej czynności czy zawodu, ale nie mówi Ci ona absolutnie nic o tym, jak dobry czy dobra będziesz, jak się już go nauczysz. Więc na przykład, jeżeli wyszło Ci I Q poniżej stu, a myślałaś czy myślałeś o medycynie, to okej, nauka może zająć Ci troszeczkę dłużej, ale to nie znaczy, że nie możesz zostać lekarzem. A tak naprawdę nawet niekoniecznie nauka musi zajmować Ci dłużej, bo wystarczy, że nauczysz się uczyć. Tutaj odsyłam zainteresowanych do mojego filmiku o technikach nauki. Zresztą ogromnym czynnikiem jest motywacja i determinacja. Ktoś może mieć wyższe I Q, ale po prostu być leniwy i może mu nie zależeć na tych studiach i zostać wyrzuconym, a ktoś, kto ma niższe I Q, może być zdeterminowanym i po prostu dawać z siebie wszystko i mieć lepsze oceny niż ktoś z wyższym I Q. Temat testów osobowości i inteligencji uważam za wyczerpany, także idziemy do kroku piątego. On również będzie bardzo szybki. Jak pamiętasz, podkreśliliśmy sobie wcześniej rzeczy, w których jesteś dobry i które sprawiają Ci przyjemność. I teraz dodatkowo, spośród tych rzeczy, które już podkreśliłeś czy podkreśliłaś, zakreśl w kółko te rzeczy, które jeszcze dodatkowo odpowiadają Twojemu wyniku profilu osobowości. Może Ci to troszeczkę zająć, dlatego że osobowość jest czymś złożonym, ale trzymam kciuki i się nie rozgaduję i idziemy do kroku szóstego. Jak już masz krótszą listę zawodów przefiltrowaną przez Twój profil osobowości, to czas wyjść do ludzi. Znajdź ludzi, którzy zajmują się zawodowo tym, o czym myślisz i nie martw się, jeżeli nie znasz nikogo takiego osobiście, bo po to są właśnie konferencje, wykłady, różne szkolenia i tak dalej. Jest masa różnych darmowych eventów, na które możesz sobie wpaść i przy kawie pogadać z osobami z branży, które odpowiedzą Ci na wszystkie Twoje pytania. I kto wie, być może jak się dobrze sprzedasz, to ktoś Ci zaproponuje jakiś wakat na wolontariat, praktyki, czy w ogóle może jakiś płatny staż nawet, żebyś zobaczył, czy ta praca jest w ogóle dla Ciebie. Ja tak właśnie zrobiłem. Po zostaniu laureatem Olimpiady Biologicznej miałem wstęp tak naprawdę na wszystkie interesujące mnie kierunki w Polsce. I bardzo fascynowała mnie wtedy taka praca naukowa z nowoczesnym sprzętem w laboratorium. Dlatego gdy przyszedł czas na wybór kierunku, rozważałem biotechnologię i medycynę i w sumie zapisałem się na oba. Początkowo myślałem, że pociągnę jedno i drugie i dalej uważam, że byłbym w stanie, ale podjąłem jedną bardzo ważną decyzję. A było to właśnie wyjście do ludzi. Na Facebooku, na grupie studentów biologii Spytałem, czy jest ktoś, kto może mógłby mnie wpuścić do laboratorium biotechnologicznego, żebym mógł sobie zobaczyć, jak to w ogóle jest, żebym mógł sobie popróbować różnych technik. I brzmi to absolutnie surrealistycznie, no bo kto kurde wpuści maturzystę do laboratorium, w którym jest sprzęt za miliony złotych? Ale kto pyta, ten nie błądzi, bo odezwał się do mnie właśnie doktorant Adrian, który nie tylko wpuścił mnie do swojej pracowni fosforylacji białek roślinnych, ale w ogóle pozwolił mi zrobić tam praktyki. Dzięki temu mogłem przez miesiąc od ósmej do osiemnastej przesiadywać w laboratorium i właściwie nauczyć się wszystkich różnych technik, których uczą na studiach magisterskich. I po tym miesiącu podjąłem ważną decyzję, że jebać biotechnologię. To nie jest dla mnie, to jest zbyt żmudna i nudna praca, która mnie strasznie męczyła. A morały z tej historii są dwa. Po pierwsze, jak się czegoś podjąłeś, to nie znaczy, że musisz to dokończyć. Jeżeli skończyłeś pierwszy rok studiów, to nie znaczy, że musisz je ciągnąć do magisterki, a jeżeli wziąłeś pierwszą łyżkę zupy, to nie znaczy, że musisz ją zjeść do końca, jak ci nie smakuje. A drugi morał jest taki, że na szczęście możesz zweryfikować, czy czujesz dany temat, tak jak właśnie ja to zrobiłem, zanim rzeczywiście zobowiążesz się i podejmiesz jakąś taką oficjalną decyzję, jak rozpoczęcie studiów. To teraz krok siódmy, czyli coś absolutnie wyjątkowego, co przygotowałem dla Ciebie przez ostatnie miesiące we współpracy z przedsiębiorcami, naukowcami z listy Forbesa, aktywistami, lekarzami i masą niesamowitych osób, które zdecydowanie można nazwać ludźmi sukcesu. A jest to w stu procentach darmowy program doradztwa zawodowego, który nazwaliśmy wyzwaniem ogarnięcia. Idea jest banalnie prosta. Chodzi o to, żeby w czterysta minut pomóc znaleźć Ci to, co chcesz robić w życiu. I dołączyło już do programu kilkanaście tysięcy osób i mogę zagwarantować Ci, że jeżeli cokolwiek miałoby Ci szybko pomóc znaleźć swoją ścieżkę kariery, to właśnie jest nasz program. Jak wspomniałem, możesz się zapisać do niego w stu procentach za darmo albo tutaj, albo w linku w opisie filmu. Bardzo serdecznie zapraszam. W opisie znajdziesz też darmowy szablon, który możesz sobie pobrać i z nim pracować, znajdując swoją ścieżkę kariery. Jeśli dalej to oglądasz, to mam dla Ciebie prośbę, która w sumie dla Ciebie jest malutka, dla mnie naprawdę bardzo, bardzo wiele znaczy. Zostaw proszę w komentarzu dokładnie tą emotkę. To mi daje znać, że ktoś to ogląda do końca, że komuś się podoba to, co robię, daje mi to naprawdę mega dużego kopa do działania i też przy okazji daje to kopa algorytmowi i dzięki temu możemy dotrzeć do większej liczby osób. Jestem na YouTubie lekko od ponad miesiąca, także naprawdę bardzo, bardzo docenię każdą subskrypcję, każdego lajka, każde udostępnienie dalej, także zachęcam do zostania ze mną na dłużej. A jeżeli doszedłeś do wniosku, że w sumie Twoim problemem nie jest znalezienie ścieżki kariery, ale w ogóle znalezienie tego, czego chcesz od życia, to nagrałem o tym oddzielny materiał, tutaj jest do niego link, zajmie Ci on dosłownie osiem minut i gwarantuję, że powinien Ci pomóc. Nie przedłużając, życzę Ci bardzo serdecznie wspaniałego dnia, tygodnia, miesiąca życia, e, wspaniałej rodziny, wspaniałych przyjaciół, znajomych, e, pracy, wszystkiego zdrowia, szczęścia, pomyślności. Widzimy się już za tydzień. Do zobaczonka. Do zobaczonka.